1-0! Adam Buksa! 16 minuta! Ej, Polska, gol! La, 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 la. Zaczynamy Euro! Dzień dobry, jestem Wam niezmiernie wdzięczny, chyba od tego powinienem zacząć, bo jest to kolejna wielka impreza z udziałem reprezentacji Polski, którą możemy wspólnie przeżywać w ramach relacji YouTube'owej. Więc bez przedłużania zapraszam Was na mecz Polska-Holandia w ramach pierwszej kolejki fazy grupowej. A sponsorem tego filmu, jak i kanału podczas Mistrzostw Europy 2024 jest oficjalny polski bookmacher STS, który przygotował dla Was specjalną, limitowaną ofertę polegającą na tym, że jeśli Polacy wygrają chociażby jeden mecz w fazie grupowej, a Wy takie zdarzenie uwzględnicie na swoim kuponie i taki kupon okaże się wygrany, to zyskujecie bonus 300 zł. A to wszystko oczywiście po założeniu konta z linku w opisie bądź po wpisaniu na etapie rejestracji kodu footbreak300, a ponadto sam bonus łączy się z gwarantowaną stawką 660 zł na start, więc zachęcam pełnoletnie osoby, żebyście sprawdzali wszystko w opisie tego filmu. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Za to właśnie uwielbiam imprezy rangi mistrzowskiej. Kibice zgromadzeni z różnych stron Europy, wspólnie bawiący się przed meczem, w tym przypadku Polska, Holandia, a my udajemy się do Polaków, którzy no już lecą grubo, naprawdę bardzo grubo lecą. Możemy zobaczyć tutaj. La, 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 la. Gramy u siebie! Polacy, gramy u siebie! Polski hamburger! Polski hamburger! Coś pięknego, coś pięknego. Wynik poproszę.
Stary, ale tak szczerze?
No szczerze, no jak inaczej.
1-0 dla Polski, Krzysztof Piątek odpala pistolety i euforia tutaj w Hamburgu. Nie wracamy dzisiaj, mecz kończy się dla nas o godzinie 2 w nocy.
A kiedy wracasz?
Jak wygramy, to wracam jutro, a jak przegramy, to wracam dzisiaj.
Okej, no dobra, dobre plany na przyszłość, a atmosfera, jak ci się podoba w Hamburgu?
Stary, no jest sporo Polaków, więcej niż w Katarze, więc jestem mega nakręcony. Więcej jest Holendrów, no to widać, nie? Ich ma być 40 koła.
40 koła, no.
No ale co, ja mam nadzieję, że będziemy dobrze się bawić i że biało-czerwoni wygrają.
No i tego tobie i sobie też życzę i wszystkim Polakom zgromadzonym w Hamburgu, ale także tym, którzy oglądali ten mecz telewizji.
Po zwycięstwo, jazda!
Lecimy.
Ciekawą kwestią na pewno jest to, że pod stadionem są osoby, które nie mają biletu, a mimo to udały się setki kilometrów do Hamburga, by wspierać biało-czerwonych. Zobaczcie i poznajcie jedną z takich osób. Dlaczego w ogóle przyjechałeś do Hamburga, nie mając biletów?
Wiesz co, nadzieja, nadzieja, nadzieja. Jesteśmy całym sercem za biało-czerwonymi, byliśmy w Sankt Petersburgu na Euro, byliśmy w Marsylii na Euro. Tutaj liczyliśmy, że mimo wszystko zdobędziemy bilety. Wierzymy cały czas w to gorąco, są osoby, które cały czas szukają biletów. Wierzymy, że wejdziemy na stadion i będziemy wspierać naszych.
A jaki ma się budżet przewidziany?
Budżet w tym momencie około oscyluje 400 euro za bilet.
Jakikolwiek.
Jakikolwiek. Trzecia kategoria, jesteśmy w czwórkę, więc wierzymy do końca. Jeszcze czekamy, będziemy tutaj w Niemczech, krążymy dzisiaj po meczu do Düsseldorfu, jedziemy tak, żeby wspierać również w pozostałych meczach z Austrią i z Francją.
A jak byliście na poprzednich turniejach, to także jechaliście bez wejściówek, czy?
W Sankt Petersburgu byliśmy z wejściówkami, a w Marsylii kupowaliśmy pod stadionem właśnie. Natomiast popyt na imprezę widać, że sytuacja pandemiczna tutaj w Europie wywołała niespodziewany popyt na bilety i zresztą widać w transmisjach telewizyjnych, że stadiony są naprawdę pełne.
Jak widzicie, wiara kibicowska jest niesamowicie wysoka, mimo tego, że na papierze, no to umówmy się, Holendrzy są zdecydowanym faworytem. Jeśli miałbym pokusić się o wytypowanie i moją predykcję, no to niestety nie będę aż tak optymistycznie nastawiony, biorąc pod uwagę kontuzje, które pojawiły się w reprezentacji Polski, a także ogólnie siłę reprezentacji Holandii, stawiam mimo wszystko 1-3 w plecy. Wolę się naprawdę pozytywnie zaskoczyć niż wchodzić na stadion z jakimikolwiek oczekiwaniami na temat wyniku. Liczę oczywiście na to, że biało-czerwoni powalczą, będą gryźć trawę, przysłowiowo rzecz ujmując, i sprawią, że polski kibic będzie mógł się poczuć dumny, że nasza kadra będzie w stanie przeciwstawić się, jakby nie patrzeć, europejskiej potędze. Więc takim nastawieniem tam za chwilę wchodzimy. Mimo wszystko, że wiecie, wokół kadry ostatnio utworzyła się taka bardzo pozytywna atmosfera. Można chyba powiedzieć, że takim nowym rzecznikiem prasowym stał się Tymoteusz Puchacz. Osoby, które śledzą Twittera, doskonale wiedzą, o co chodzi. Jednak mimo tego czynnika nie jestem w stanie wskazać, że biało-czerwoni dzisiaj wygrają, ale oby mnie zaskoczyli i obyśmy naprawdę zgarnęli choćby jeden punkt z tego jakże istotnego meczu, bo remis myślę, że każdy z nas weźmie z pocałowaniem ręki. Swoją drogą to jest niesamowite, że są faktycznie osoby, które jeżdżą za tą reprezentacją, nieważne gdzie ona by grała. No zobaczcie przed chwilą osobę, która wypowiadała się do kamery, przyjechała setki kilometrów z Polski tylko po to, żeby dać mentalne i fizyczne wsparcie biało-czerwonym w tym, myślę, że jednym z ważniejszych dniów w 2024 roku. I to się naprawdę szanuje, to się docenia.
I można tylko podziwiać. I nie wiem, czy wiele osób byłoby w stanie poświęcić się i wydać swoje pieniądze na paliwo, czy na jakąkolwiek inną formę komunikacji, żeby pojawić się w miejscu, w którym biało-czerwoni rozgrywają swój mecz i nie mieć przy tym pewności, że uda się wejść na stadion. To jest, myślę, że postawa naprawdę godna pochwały. Jaki wynik dzisiaj?
1-1.
Optymistycznie. A kto bramkę by strzelił?
Myślę, że może Urbański?
A myślisz, że w ogóle Urbański zagra?
Ja myślę, że on wejdzie z ławeczki i wtedy odmieni losy meczu.
Okej, czyli jednak Holendrzy wejdą mocno w ten mecz, pokażą swoją dominację, zdobędą bramkę i dopiero potem biało-czerwoni będą wynik gonić.
Dokładnie tak, myślę, że w drugiej połowie pokażemy Holendrom, co potrafimy.
Naprawdę atmosfera przed meczem jest gorąca, niesamowita. Nie jest to pierwszy turniej z udziałem reprezentacji Polski, który przeżywam na żywo. Mimo wszystko nie pamiętam, żeby kiedykolwiek było aż tak gorąco, tak fajnie, tak pozytywnie. Oby więcej takich imprez międzynarodowych. Prawdopodobnie odległość krajów w naszej grupie do Niemiec odgrywa tutaj czynnik decydujący, bo wyobraźcie sobie, że my jesteśmy tak naprawdę chyba jedyną grupą, która w całości graniczy z Niemcami. Swoją drogą, jeśli zastanawiacie się, jakie nastroje panują wśród holenderskich kibiców, to wczoraj podczas bardzo przyjemnego wieczoru udało mi się z jednym z nich porozmawiać i kiedy zapytałem go na temat predykcji, na temat jutrzejszego, z wczorajszego punktu widzenia meczu, zapytał mnie tylko, czy ma być szczery, czy może podejść do tego bardziej optymistycznie. No to powiedziałem, że liczę oczywiście na szczerość i wytypował wynik 4-0. Przechadzając się pod obiektem HSV, napotykamy sympatycznego redaktora Wiśniowskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Jak atmosfera się podoba?
Wiesz co, na razie jeszcze jej nie poczułem. Widziałem, że na mieście zaczęli rządzić Polacy dopiero gdzieś tak od godziny, no może 2 godzin i spotkałem no kilkuset kibiców reprezentacji Polski, także już widziałem, że przejęli Hamburg, bo wcześniej, z tego co dochodziły do nas słuchy, to Holendrzy byli górą, także wczoraj wieczorem w Hamburgu.
Tak.
No ale my dzisiaj pokażemy na stadionie, kto tutaj rządzi.
Czyli właśnie kolejne pytanie, no predykcja wynikowa, ale myślisz, że będziemy w stanie remis choćby urwać?
Wiesz co, ja jestem tak skonstruowany i to jest oczywiście naiwność, to jest romantyzm, to jest coś, z czego później mam bardzo dużo problemów i konsekwencji i cierpię, ale im bliżej meczu, tym ja jestem zawsze bardzo optymistyczny. No i nie mógłbym iść na mecz, nie wierząc w to, że drużyna, której kibicuję, nie wygra, no bo to jest bez sensu.
To ja tak idę, wiesz?
Inaczej jakby całe kibicowanie... No to nie, no to całe kibicowanie można wsadzić do kosza, bo w kibicowaniu chodzi o oszukiwanie się, o oszukiwanie się.
Po części
Ja się będę oszukiwał. Słuchaj, dzwonią do mnie w tym czasie nasi koledzy sympatyczni z meczyku, więc mam z nimi łączenie na żywo.
no to odbieraj.
Odbieram, dobra.
Tak to wygląda, tak widzicie namacalnie, jak wygląda praca redaktora sympatycznego.
Tak wygląda, tak. Dokładnie, redaktora, który idzie na mecz. Czekaj. O, teraz. Teraz, teraz, teraz. Teraz widać. Dobra. Właśnie straciliśmy dobrą pogodę, bo już mieliśmy przed chwilą słoneczko, ale teraz
Macie ukazane, jak to wszystko wygląda namacalnie.
lekka.
Łukasz Wiśniowski łączy się z meczykami na żywo poprzez Skype'a. Praca do praca.
Udajemy się na stadion, tylko najpierw muszę odłożyć sprzęt, ponieważ nie wejdę z aparatem, więc przerzucamy się na telefon. Pierwsze wrażenia po wejściu na stadion, odrobinę trochę bardziej pomarańczowo niż biało-czerwono, ale 40 tysięcy, w sensie jeszcze nie, zakładam, że to za chwilę się zapełni w stosunku do 20, to będzie znacząca różnica. Mimo wszystko liczymy oczywiście na to, że biało-czerwoni będą głośniejsi. Biało-czerwoni wyszli na rozgrzewkę, a Michał Probierz namieszał wyjściowe 11. Mało kto się spodziewał, że w wyjściowym składzie znajdzie się Adam Buksa, Kacper Urbański i Romańczuk kosztem Kuby Modera, który ostatni sparing miał naprawdę bardzo udany. W każdym razie być może jest to metoda do tego, byśmy dzisiaj osiągnęli satysfakcjonujący nas wynik. Polacy gramy u siebie, gramy u siebie, Polacy gramy. W każdym razie pierwszy raz oglądam mecz na trybunie, gdzie siedzą w większości biało-czerwoni. No obyśmy naprawdę wygrali, bo to może być niesamowita wrzawa, mogą być niesamowite emocje. Gorzej, jeśli wynik nie do końca ułoży się po naszej myśli. Ale dobra, im bliżej meczu, tym jakiś promyk nadziei się pojawia, że uda się osiągnąć korzystny rezultat. Właśnie dostałem informację, że osoba, którą widzieliście na materiale i wypowiadała się, że przyjechała tutaj całkowicie bez biletu, udało jej się wejść na stadion, więc miejmy nadzieję, że wyjdzie z niego w pozytywnych nastrojach. Jak do tej chwili całkiem bez oczekiwań. Emocje aktualnie weszły na taki poziom, ciarki. Dawać panowie, zrobimy to, zrobimy. Wierzę. Wiem, że nie wierzyłem, ale dawaj, robimy. Mamy pierwszą okazję reprezentacji Polski. Bartek Salamon postanowił uderzyć połowę boiska. Prawie, prawie weszło.
I o to chodzi. O to chodzi, żeby pograć trochę w piłkę, nie bać się tych Holendrów i Kasper Urbański to pokazał. Tak jak w sparingach przed Mistrzostwami Świata, Europy, przepraszam bardzo. Uff! Groźny strzał Xaviego Simonsa. Małe rzeczy, a cieszą. Żółta kartka dla zawodnika holenderskiego, prawdopodobnie Fermana. Tak przynajmniej realizator na telebimie pokazuje. 15 minut za nami, 0-0 na tablicy wyników. Jakieś akcje były, Kasper Urbański pokazał, że potrafi bardzo dobrze utrzymywać się przy piłce. Oby tak dalej. Trzeba grać po prostu w piłkę z taką drużyną jak Holandia. Nie można na pewno się głęboko cofać, bo nic z tego dobrego nie wyjdzie i myślę, że Polacy wyciągnęli jakiekolwiek wnioski po dosyć podobnym meczu, który miał miejsce na Mundialu w Katarze, gdzie to przegraliśmy 0-2 z Argentyną. No mniej więcej można było spodziewać się tutaj tego samego, a jednak trochę inaczej to wygląda. 1-0! Adam Buksa! 16 minuta! Niesamowite! Piotrek Zieliński asysta! Mamy to! Mamy to! Lecimy! Tak jest! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Oj! Oj! Uff! Niestety Holendrzy doprowadzają do wyrównania w 30 minucie Cody Gakpo po rykoszecie. No, co wskazywało na to, że będą w stanie zdobyć bramkę w tej połowie, bo tak naprawdę z poziomu trybun przynajmniej nie mieli żadnej dogodnej sytuacji, ale co zrobić? 1-1, walczymy dalej. Brawo! No i o to chodzi. Naprawdę znakomite 45 minut w wykonaniu reprezentacji Polski, która pokazała, że jest w stanie przeciwstawić się Holandii. I tylko takie były oczekiwania na dzisiaj, żeby powalczyć z Holendrami i pierwsze 45 minut to zagwarantowało, a bardziej Polacy zagwarantowali to w pierwszych 45 minutach. I oby ten wynik, a kto wie, może zwycięstwo, było po drugich 45 minutach, byłoby rewelacyjnie. Ale remis myślę, że bierzemy z pocałowaniem ręki. Tak jak mówiłem to przed materiałem na początku, w sensie przed meczem, to to zdanie podtrzymuję, bo Holendrzy są groźni mimo wszystko. Po tej bramce uwierzyli bardziej w siebie, poszli, mieli kilka dogodnych sytuacji, parę razy nasza obrona zaspała i mogło być różnie, mogło być równie dobrze 3-1, ale trzymamy remis i trzymajmy go do końca, więc taką myślą przystępujemy do drugich 45 minut.
Rozpoczęła się druga połowa. I wiecie co, pierwszy wniosek po tym meczu, wiadomo, że emocje i tak dalej, ale Bartek Salamon, co gra w obronie dzisiaj, to jest po pierwsze mocne zaskoczenie, bazując na jego ostatniej formie, a po drugie, no generał. Mamy naszego Virgila van Dijk'a. Każdą piłę praktycznie chłop wygrywa. Z przodu rewelacja. Dobra zmiana była, bo jedynym słabszym ogniwem jak dla mnie był Sebastian Szymański, który został zastąpiony przez Kubę Modera, więc to jest cenny wniosek po pierwszej połowie. W każdym razie... Ej! No brzydko, no brzydko, ej! To jest kartka! To jest kartka! Sytuacja z Kubą Moderem, jeśli nie wiecie, o co chodzi. To po meczu, bo oglądacie to po meczu, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Bardzo brzydko. Dobrze, że nic groźnego się nie stało. La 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 la. La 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 la. Ej, Polska gol! La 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 la. Z przodu super, plus to, co mi się podoba, to, że Taras Romańczuk staje się po części trochę takim wojownikiem Michała Probierza, jak to miało miejsce w przypadku Adama Nawałki, gdzie tym żołnierzem był Mączyński. Trochę taki obraz mi się kreuje. Zobaczymy, jak długo to potrwa, bo wiadomo, że potem może być zupełnie inaczej. W każdym razie bardzo pozytywnie i trzymajmy ten wynik, a może jeszcze dołóżmy coś jeszcze. No, było to do przewidzenia, że pochwalę Tarasa Romańczuka, a także Bartka Salamona, no i co? Xavi Simons miał dogodną sytuację, Depay źle się zabrał, na szczęście nic groźniejszego dla naszej reprezentacji z tego nie wyniknęło. Dobra piła. No! Yeah! Autentycznie nie pamiętam, kiedy oglądałem tak dobry mecz reprezentacji Polski. Coś wspaniałego. Abstrahując od wyniku. Sama gra, przyjemność. I to bez Roberta Lewandowskiego, o tym także sobie pomówimy potem, bo być może istnieje życie bez lewego. Jak ten mecz dosadnie pokazuje. Dużo szczęścia, dużo szczęścia po rzucie rożnym. 17 minut do końca. Kurde. Oby się udało, naprawdę, bo jak nie wierzyłem przed meczem, tak już w przebiegu tego spotkania to jest coś super, rewelacja. Nie mam słów, żeby to opisać, to jakby... Ale będzie to jeszcze lepiej smakowało, jak jednak ten korzystny rezultat uzyskamy. 2-1 Holandia. Wout Weghorst wchodzi i robi swoje. Boli, kurde, boli to, bo...
Placed by player number 18, Bartosz Bereszyński. Thank you to both teams. Thank you to all the fans who support this UEFA Euro 2024 match. Congrats to the Netherlands.
Już na chłodno po meczu biało-czerwonych w ramach pierwszej kolejki fazy grupowej Mistrzostw Europy 2024. Po meczu, który okazał się zaskakujący, z drugiej strony cudowny pod względem gry reprezentacji Polski, ale także cholernie bolesny. Cholernie bolesny z prostego względu, mianowicie gdy wchodziłem na ten obiekt, nie miałem żadnych oczekiwań. Stawiałem, że Holendrzy wygrają pewnie 3-1 i zdeklasują nas pod każdym względem, a tu okazało się, że wielka niespodzianka. My potrafiliśmy stworzyć zagrożenie pod ich bramką i to niejednokrotnie zdobyć bramkę po świetnie rozegranym stałym fragmencie i momentami dominować grę z drużyną, która na papierze można zaliczyć do czołówki europejskiej i chyba nie będzie to wygórowane stwierdzenie. Wielkie słowa uznania dla Michała Probierza, który na początku zaskoczył swoim składem, ale jednak szło za tym coś więcej niż tylko kontrowersyjne decyzje. Michał Probierz wiedział, co robi. Postawił na Kacpra Urbańskiego, co też można uznać za zaskoczenie. Postawił na Tarasa Romańczuka, który zagrał świetne zawody w środku pola. Już widziałem na Twitterze nawiązanie do słynnego trio z Barcelony, Busquets, Iniesta, Xavi, a oczywiście odnosząc się do polskiej formacji w dniu dzisiejszym, gdzie był Taras Romańczuk, był Piotrek Zieliński i był rzecz jasna Kacper Urbański, którzy zagrali świetne zawody i obyśmy częściej oglądali tak grającą kadrę, która potrafi zagrać przeciwko lepszej drużynie i stwarzać sytuację, zdobyć bramkę. Wszystko dzisiaj, no może nie wszystko, no bo inaczej byśmy prawdopodobnie ten mecz wygrali, ale większość rzeczy funkcjonowała lepiej, niż moglibyśmy założyć w meczu z takim rywalem, jakim jest Holandia. Więc wielkie słowa uznania dla reprezentacji Polski. Jestem niesamowicie szczęśliwy po tym meczu, ale z drugiej strony naprawdę bardzo mocno wkurzony. Bardzo mocno wkurzony z prostego względu, ponieważ ten mecz być może zadecyduje o tym, czy będziemy w stanie powalczyć o wyjście z grupy. Bo zakładając, że nawet wygramy z Austriakami i będziemy mieli 3 punkty, to potem mamy starcie z Francuzami, gdzie prawdopodobnie wiemy, jak to się skończy, grając choćby najlepszy futbol w historii. To zakładam, że scenariusz jest prawdopodobnie, raz jeszcze podkreślam, prawdopodobnie znany. I pytanie, czy 3 punkty przy dobrych wiatrach dadzą nam wyjście z grupy. Dlatego jestem tak zdenerwowany, że tutaj remis naprawdę był do ugrania, bo Holandia Przez większą część meczu nie pokazała niczego zaskakującego, można tak to powiedzieć. Miała swoje sytuacje, jak najbardziej, tego nie można im odebrać, ale mimo wszystko z przebiegu meczu, nie wiem w sumie, czy remis był zasłużony, wiecie, jestem teraz pod wpływem emocji, ale był w zasięgu ręki. To jest chyba dobre, dobre powiedzenie, że był w zasięgu ręki, że remis był dzisiaj do wyciągnięcia i dlatego też jestem zdenerwowany, ale no z drugiej strony no, przed meczem mówiłem, że remis wezmę z pocałowaniem ręki i stawiałem na przegraną, więc nie zamierzam w tym momencie narzekać. To ma być podsumowanie, które docenia ekipę Michała Probierza i oby częściej tak to wyglądało. Ja Wam dziękuję, że kolejny raz mogłem pojawić się na żywo podczas wielkiej imprezy z udziałem reprezentacji Polski, ale to nie koniec, bo udaję się również do Berlina, z którego także przewiduję podobny materiał, więc zachęcam oczywiście nowe osoby do subskrypcji, a stare osoby do dalszego śledzenia i dziękuję, że jesteście. Zachęcam także do dyskusji w komentarzach, co wy sądzicie o meczu biało-czerwonych. Więcej czasu wam nie zabieram, trzymajcie się, do następnego.